Zanim zaczniemy rozmyślanki o ekologii, powiedzmy sobie, czym ona nie jest, a przynajmniej czym być nie powinna. Ekologia to nauka, która coś tam oznacza i czymś tam się zajmuje, o czymś nas informuje, ale tak naprawdę najbardziej przydaje się do sprzedaży samochodów, papieru toaletowego, żywności i czego tam sobie nie wymyślimy, po lekko zawyżonych cenach. Marketingowcy kochają ekologię, w przeciwieństwie do uczniów, którzy patrzą na ten temat jak na jeden z najnudniejszych w całej swojej przygodzie z nauką biologii. A ja się zawsze zastanawiam, jakim cudem. Mimo że nauka o czynnej ochronie środowiska naturalnego ma swoją nazwę i nawet sporo czerpie z różnych nauk, między innymi z ekologii, to jakoś specjalistom od sprzedaży nie przyszło do głowy określić papier toaletowy pochodzący z recyklingu sozologicznym. A ja tam nie wiem dlaczego. Ekologia bada zależności między organizmami, między organizmami a ich środowiskiem życia. Tylko tyle i aż tyle. Zatem człowiek, który przywiązał się do drzewa celem jego ochrony przed wycięciem, mimo że to często ktoś bardzo odważny, w wielu wypadkach przyczynia się do realnej zmiany na lepsze, no nie jest on ekologiem. No chyba że bada wpływ przykutego do drzewa na okoliczną faunę. Problemem z pojęciem ekologia jest jego nośność, jakaś taka brzmieniowa estetyka. Jestem eko, ty jesteś eko, moja firma jest eko. Sozologia nie ma tyle szczęścia. Jak powiem, że jesteś sozo, albo twoja firma jest sozo, to pewnie się obrazisz albo mnie pozwiesz. Ponarzekałem, a teraz do rzeczy. Ekologia bada funkcjonowanie przyrody. Zatem przyglądając się jakiemuś organizmowi, można zbadać jego niszę ekologiczną. Wiecie, w architekturze nisza to takie zagłębienie w murze, w którym można by postawić na przykład jakąś rzeźbę.
W naszym przypadku będzie to takie metaforyczne, bo fizycznie nieistniejące zagłębienie w środowisku. Brzmi trochę mgliście, to może spróbujmy inaczej. Żeby jakiś organizm mógł gdzieś tam występować, potrzebuje listy bardzo konkretnych wymagań, odpowiednich schronień, odpowiedniego pokarmu, właściwej temperatury powietrza, wilgotności itd., itd. I cały zestaw tych wymagań to jego nisza ekologiczna, to jego zagłębienie we wszechświecie. Przedstawiciele dwóch różnych gatunków na jednym terenie nie mogą zajmować dokładnie tej samej niszy. Prędzej czy później dojdzie do zmiany jakiegoś aspektu tejże niszy u jednego z tych gatunków lub w ogóle dojdzie do wyparcia z tego terenu tych słabszych. Taki los spotkał wilka workowatego, największego drapieżnego torbacza współczesności, któremu nie udało się niestety dotrwać do naszych czasów, bo w latach 80. ogłoszono jego całkowite wyginięcie. A co spotkało to tajemnicze zwierzę? Otóż dingo się przydarzył, czyli gatunek, który przybył do Australii jakieś 5000 lat temu razem z człowiekiem, a potem wtórnie zdziczał. No i się zaczęło. Jako duży drapieżnik, wilk workowaty czy też wilkowór żywił się kangurami czy wombatami. Oto pojawia się inny drapieżnik, potrafiący polować stadnie, agresywniejszy, ogólnie rzecz biorąc bardziej wszechstronny. Stopniowo zawężało się występowanie wilkowora, aż w końcu z całego kontynentu australijskiego został wypchnięty. Udało się przetrwać tylko na Tasmanii. Niestety ludzie, którzy tam mieszkali, uznali go za szkodnika i skutecznie dokończyli dzieła. Tak oto jedną niszę ekologiczną mogą zasiedlać przedstawiciele tylko jednego gatunku na danym terenie. Zajmijmy się teraz siedliskiem, czyli innym terminem często pojawiającym się w tematach związanych z ekologią. Siedlisko to przestrzeń, jakiś obszar o konkretnych cechach. Oto przykład siedliska salamandry plamistej. Siedliska dorosłych salamander nie ograniczają się do miejsc, w których występuje woda. Można je spotkać w wilgotnych lasach liściastych, mieszanych, a rzadziej iglastych na polanach w obrębie skalistych zboczy.
A zatem mówiąc o siedlisku, opisujemy teren, w jakim potencjalnie można by ją spotkać. Czy zatem w każdym lesie pasującym do opisu będzie salamandra? No oczywiście, że nie. Jest wiele powodów, wiele czynników wpływających na to, że jej tam może nie być, czy to działalność człowieka, czy inne aspekty niszy ekologicznej niespełniane przez dany teren. Od razu nasuwa się kolejne pojęcie ekologiczne, czyli stanowisko. To z kolei jest konkretne miejsce występowania, adres, pod którym można dany organizm spotkać. Na przykład najbardziej na południowy zachód wysunięte stanowisko salamandry w Polsce to Kotlina Turoszowska w okolicach Bogatyni. Idźmy dalej. Cóż to takiego tolerancja ekologiczna? Każdy z nieożywionych czynników środowiska, temperatura, wilgotność, światło, stężenie tlenu itd., itd., nie jest stały. Zmienia się w cyklu dobowym czy w cyklu rocznym, a organizm musi sobie radzić z tymi wahaniami. Zatem zdolność dostosowania się do zmian to właśnie tolerancja ekologiczna. Z tolerancją wiąże się jeszcze jeden termin, mianowicie zakres tolerancji ekologicznej, czyli przedział wartości danego czynnika, w jakim organizm może przetrwać. W takim zakresie tolerancji ekologicznej możemy wyróżnić trzy takie mniejsze zakresy, czyli minimum, najmniejsza wartość danego czynnika, która pozwoli na przetrwanie. Poniżej tej wartości dany organizm nie jest w stanie przeżyć. Mamy oczywiście też maksimum, czyli najwyższe wartości czynnika pozwalające na przetrwanie, ale te ekstrema w żadnym wypadku nie są odpowiednie dla omawianego organizmu. Najlepiej ma się rzeczony stwór w tak zwanym optimum, a więc w środku stawki. To jest średnia wartość danego czynnika środowiska. Można to sobie wyobrazić, patrząc na nas. W temperaturze 5-7 stopni damy radę przetrwać. Pewnie, że damy. W temperaturze 30-32 też damy radę przetrwać, ale jakże jest nam pięknie, cudownie w temperaturze 21-23 stopnie. Widzicie, podając zakres tolerancji dla jednego czynnika, sporządzimy całkiem piękny wykresik, według którego wszystko ładnie wygląda, ale jakimś cudem nasz organizm właśnie zdycha. Dlaczego?
Bo wykresik dotyczy tylko jednego wybranego czynnika, a pozostałe mogą nie mieścić się w zakresie tolerancji danego organizmu. Zatem wszystkie czynniki środowiska muszą mieścić się w zakresie tolerancji ekologicznej. Jeśli wszystko jest w idealnym optimum, każdy czynnik dobrze siedzi, ale jeden znajduje się poniżej minimum, jak sądzicie, jakie są szanse na przetrwanie tego organizmu? Wyobraźmy sobie roślinkę na naszym parapecie. Dokładnie sprawdziliśmy jej wymagania glebowe. Wszystkie nawozy idealnie wycelowane, nasłonecznienie lepsze niż w naturze. Dbamy o stężenie dwutlenku węgla. Jeśli trzeba, to chuchamy na tą roślinkę. I wszystko na nic, jeśli nie będziemy jej podlewać. W naszym wypadku ta woda, której nie dostarczaliśmy bądź dostarczaliśmy za mało, była tak zwanym czynnikiem ograniczającym. A świetną wizualizacją tego tematu jest tak zwana beczka Liebiga. Swoją drogą, o czym właśnie mówimy, to tak zwane prawo minimum Liebiga, czyli czynnik, którego jest najmniej, działa ograniczająco na organizm. A wracając do beczki, jej pojemność jest ograniczona wielkością najkrótszej deseczki, to znaczy klepki. Beczka ma za zadanie pomóc w zrozumieniu, że organizm jest ograniczany tym czynnikiem, którego jest najmniej, nawet jeśli wszystkie inne czynniki są idealnie wymierzone. Pierwsza odwrócona lekcja z ekologii za nami. Życzę owocnej nauki i do następnego razu.